Simon mówi, zostaw subskrypcję u Bloxowatego. Tak, dzisiaj napierdzielamy w Simon Mówi i wykonujemy jego porąbane rzeczy. I oczywiście, jak to Bloxowaty, będę starał się zwyciężyć w tej grze. Tak więc zostańcie do końca. Simon mówi, zrób kupę. Dobra, chyba zwyciężyłem, kurde, zobaczymy. To będzie naprawdę trudne wyzwanie. Pamiętajcie, że zostawiacie komentarz, subskrypcję, łapkę w górę i macie szansę na zgarnięcie 200 PaySafe Card na koniec miesiąca, bo z każdego odcinka, czyli wszystkie komentarze będą brane pod uwagę, tak więc zawsze warto mały komentarz od siebie zostawić pod filmikiem. No i oczywiście łapeczkę w górę. Będziemy sprawdzać, kto dał łapeczkę w górę, kto... Oj, walnąć głowy, dawaj, walimy ich na łeb. Ej, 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 ale które łby, które łby, Jezu! O, dawaj, dawaj, kibel, jak to jest ten? O, dobra, dobra, muszę to wygrać. Ja pierdzielę, zabrał mi łeb! Dobra, jest, jest, odejdź! Ale to jest głupie. Ej, gdzie jest? Dawaj, dawaj, otwieraj kibel. A, jeszcze jedną, patrzcie, mam to! Jestem najlepszy, jestem najlepszy. Ej, dawaj, jest! Uuu, jest, wszystkie pokonali. Wszyscy, ale chyba ja byłem najlepszy, mam nadzieję. Simon mówi, zdobądź 55 więcej punktów, aby wygrać grę. To jest fajne. Zobaczcie, jakie kwiatuszki mam na Dzień Kobiet. Wczoraj był Dzień Kobiet, dlatego wszystkim kobietom oczywiście... Ej, co to jest? Upuść swoją głowę. O, dobra, upuszczam, pyk! Dawaj, dawaj, upuszczam, upuszczam. Buch, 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 buch. Teraz, ej, ej, dawaj 3 punkty. Słabo, słabo, słabo. Dawaj ich szybko tutaj, 5, 5. Nie w tą, w lewo, w lewo. Patrz, kurde! Jeszcze raz, jeszcze raz w tym samym miejscu, bo to jest dobre miejsce, to jest bardzo dobre miejsce. Znowu 3, słabo, dobra, ale lepiej 3 niż tak jak, kurde, obok. Wpadło, dawaj 5! I co jest, dobra, pokonaliśmy, udało się. Simon mówi, teraz znowu zrób kupę. Nie, już nie robimy, bo wszyscy już zgadliście ogólną problem. Dobra, o 14 minut, dawaj, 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 dawaj. Finałowa runda, teraz trzymamy kciuki i zwieracze, żeby nam nie puściły. Przygotuj się do jedzenia tego, co mówię. Zjedz tako, zjedz tako, gdzie jest tako, tako, tako? Ej, szybko, dawaj tako! Dawaj tako, żrem. O, dawaj, dawaj. Jest, ej, ej, nie, rybę zostaw! Kurde, nie żryj ryby, wariacie. Zjedz pizzę. Tako, tako, pizzę, tako. Ja nie wiem, co ja jem, ja wiem wszystko, ja jem wszystko. Dobra, tako i jest. I teraz trzymamy kciuki i pierwsza gra w solo, czy nam się uda wygrać? Dawajcie. Muszę być pierwszy, naprawdę to mi tu poszło dobrze. Ty, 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 ty. Kto zwyciężył, kto zwyciężył? A, wszyscy wygraliśmy. Aha. Kurde, czwarty. Głosowałeś na współpraca, wybierz trudność. A, dobra, już tutaj średni, dawajcie ciężko. Ciężko na współpracę, zalecane nagrody plus 10%. Dawajcie ciężko, dlaczego oni wzięli średni? O ja pierdzielę, co za lamusy. Leszcze, leszcze, leszcze. Do góry mecz Mojang. Tu zobaczcie, zostańcie do końca, bo ten mecz Mojang będzie pewnie bardzo trudny. Ja nie lubię Mojanga, ale dobra. Dostań się na szczyt. Ło, szybko, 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 idziemy za Leną. Cześć, Lena. Ej, ej!
O Jezu! Jak tu się nie da grać w to. Dobra, jest. Raz, dwa, trzy, pa, cztery, jestem tu. Pięć, patrz, jak ja jestem mistrzem obby. Jup, o, dobra. Ej, dobra, jestem chyba. Jest, pokonaliśmy, dobra. Pierwsze jest easy peasy. Easy peasy lemon squeezy. I nie wygramy tego, a to jest współpraca tryb. I teraz mecz dwa takiego samego siebie. Dobra, pyk, pyk, szybko. W to jestem mistrzem, w to jestem mistrzem. Patrzcie, pach, pach, pach. Pach, pach, pach. Zobaczcie, jak zapierdzielam, jestem najlepszy w to. Jestem w to najlepszy. Jestem w to najlepszy, muszę być w to najlepszy. Jeju, oko, oko, pyk, pyk. Zobaczcie, jestem najlepszy. Jest, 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 jest. O Jezu, jeszcze, kurde, jeszcze, pyk, pyk. Truskawka, truskawka, jabłko, jabłko, cytryna, cytryna, kurde, ucho, ucho. I... Ja, trzy zabrakło. Ej, trzeba być naprawdę strasznie szybkim, żeby to wykonać. Ja nie mam zielonego pojęcia, jak ludzie to robią. A na pewno są tacy, że robią, ej, to jest łatwe i będę tutaj pierwszy. Idź do domu, idź do domu. Kim jestem, kim jestem? Szybko, szybko. Nie chcę być koniem chyba, tylko nie chcę być koniem. Gotowi? Ej, co to jest? Śmierdziel. Śmierdziel gdzie idzie? Śmierdziel idzie tu! Umyć się, dobra, jestem. Kowboj, kowboj idzie na konia. Szybko, szybko, szybko. Jest, dobra, mam to. Więzień, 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 więzień. Dobra, jest. I szybko, królewna, królewna, królewna. Jest! Dobrze nam idzie królewna, szybko, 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 idź stąd! 2, 1. I tak nam zabraknie jednego, kurde! Mogło być tak pięknie, mogło być tak pięknie. Pamiętajcie, łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco. I pamiętajcie, najważniejsze, że 200 paysafe card czeka na kogoś, kto zostawi komentarz pod jakimś filmikiem. Przyjmij piątkę, siema, piąteczka, piąteczka, ej, piąteczka. A, to tylko mam latać za nimi, dobra, piąteczka, pyk, pyk, piąteczka. Easy peasy piąteczki. O! Co się mi stało? Ej, ja leżę. Co to było? Co to było w ogóle? Ja pierdzielę, dobra, piątka. Ja nie mogę. To bolało. Jestem słaby. I to jest na średnim poziomie. O, dobra, przygotuj się na znalezienie przedmiotów. Ej, to może być trudne teraz Sherlocki. Musimy być jak Sherlocki. Znajdź pies, pies. Hał, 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 hał. Jest, dobra, mam. Znajdź pies. A, wszystkie psy. Dobra, dwa. Tu jest też pies chyba. Nie, to jest lis. Dobra, pies, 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 pies. To jest lis, to jest... Już nie ma psa, już nie ma psa, już nie ma psa, już nie ma psa. Zebra, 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 zebra. Nie ma żadnej zebry, nie ma żadnej zebry. Ej, szukamy zebry, szybko! Wszyscy szukamy zebry. Dobra, mam jedną zebrę. Znajdź zebra, jeszcze jedna jest, jeszcze gdzieś jedna jest. Kurde, nie daliśmy rady, ale jesteśmy słabi, ja pierdzielę. Simon mówi, potrzebuje 4 punkty, aby wygrać grę. Dawajcie, a to była finałowa runda. Nie udało się. Tak blisko zwycięstwa.
Bo nie zostawiliście pewnie łapki w górę. I Simon mówi, Simon mówi, bądź czerwony, czerwony, czerwony jestem. Ach, każdy niebieski, nikt nie chce ze mną grać. Dlaczego nie chcecie ze mną grać? Ej, wszyscy poszli do niebieskich. Będę sam w drużynie czerwonych? O jest, dobra, jeden przeszedł. Ej, wszyscy chcieli być niebiescy. Kroczące kamienie, pokaz śnieżny kulek słowa, szybka, nie widziałem, nie zdążyłem przeczytać. Przygotuj się, pomóż swojej drużynie wygrać, zdobywając punkty. Ej, jak to my nie mamy szansy, jest 3 na 2, niesymetryczna drużyna, mniejsza drużyna otrzymuje wynik handicapu. Dobra, ej, szybko, co to mam zrobić? Krok po właściwych kamieniach, które są właściwe, które są właściwe, jeju. Ten jest właściwy, ten jest właściwy, ten. Ej, nie jest właściwy! Ten, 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 dobra, ten. A! A! Kurde! Ale zdupiłem. Jezu, przegram to. Nie, nie tu, jeju! Co ja odwaliłem? <laughs> Jest! Mój ziomek wygrał. Ja pierdzielę, widzieliście, to jest. Zarąbiście, mamy, patrzcie, kurde, 3 na 2. A już 3-3? Co to jest w ogóle? Walka na śnieżki. Napierdzielam! Wow, dawaj, dawaj, dawaj! I też niebieskich? Mam niebieskich walić, czy których? Bo ja nie wiem. Ej, dawaj, dawaj! Kurde, nie trafiam ich. A nie, nie wiem. Ja nie wiem, kogo mam walić, czy ich, czy ich. Mam walić niebieskich, czy kurde wszystkich? Ej! Jak tu już wszyscy rozwaleni są. A tych niebieskich? Ej, dobra, bo wszyscy rozwaleni. A ona? A jest, rozwaliłem ją! I co? Jest, znowu wygraliśmy. Patrzcie, mamy dwóch. A, już jest 3 na 3. Niepełnosprawność 9. To <laughs> widzicie to po prawej stronie. Niepełnosprawność 9. I ta gra jest naprawdę fajna. Zobaczcie, co ja mam za łeb. Ej, czemu? Zbieraj pozytywne słowa. Co ja mam za łeb? Dawaj, dawaj szybko. OMG pozytywny, smutny nie, zadziwiaj. OMG, wow, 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 wow. Zbieram, zbieram, zadziwiam. Mistrz, mistrz, mistrz najlepszy jest, zadziwiam. Mistrz, zmarszczyć brwi, najlepszy, zdumiewający, pyszne, mistrz. I co? Kurde, bo ich było teraz więcej pewnie, bo tamten jeden stał. Ale nadal wygrywamy, chyba 64 do 30, tak? Jest 64 do 30, wygramy to. Wygramy w tej porąbanej grze Simon Mówi, skopiuj mój strój. <gasps> To będzie trudne. Co teraz? 3, 4. Jeszcze? 5. I co mam zrobić? Ej, co mam zrobić? Ja nie rozumiałem tego w ogóle. <clears throat> A wy czaicie, o co chodzi? Skopiuj mój strój, no i patrzcie. A, dobra, tutaj, okej. Tu, o, szybko, szybko, to. Ej, wyszła nam taka małpa z piżamą. Małpa z piżamą nam wyszła, okej, mamy to. Nie, nie, dawaj. Oddawaj to. Dobra, to mamy. I jeszcze tu, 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 tu. Jest. Udało się. Jest czerwony, jest, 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 jest. Wygraliśmy. Szybka moda, to było, dobra. I teraz chyba ostatni będzie.
Uda nam się pokonać i zwyciężyć w tym wyzwaniu. Co tu się dzieje? Finałowa runda, co nas tutaj odwala? Szybko przeskocz nad ramieniem. Jak mam tu przeskoczyć? Wow, a nad tym ramieniem. Dobra, to będzie łatwe. To jest easy peasy. I mam nadzieję, że mi się uda. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, ale mnie wywaliło. Okej. A! Co jest? Ale mnie rolował teraz. Dawaj, łapię to, łapię to, bo to trzeba to zbierać. Nie wiedziałem, że to trzeba zbierać. I co? Jest czerwony! Drużyna bloksowatego, jeszcze zobaczcie, jestem pierwszy, 52 punkty. Udało nam się w tej porąbanej grze. I zobaczcie, kto na pierwszym miejscu. Mamy to, mordeczki, teraz musicie zostawić subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, żeby być oczywiście na bieżąco. Następny odcinek o czym będzie? Będzie oczywiście o Blox Fruit i nowych perm owocach, które pewnie zdobędziemy. Dzięki wielkie za dzisiaj. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego, miłej niedzieli.